Władek nie odpuszcza. Już z godzinę się tym bawi.
Mogę otworzyć twoje truskawki w czekoladzie.
Moje truskawki w czekoladzie? Czy możesz otworzyć?
Cicho bądź, bo przyjdzie szarańcza.
Aha, szarańcza przyjdzie. Dobra, otwieraj. Moje dnio ojcowe. Powiedz, że tam jest truskawka w środku. O kurde. Ale bomba. Pokaż to. Mhm.
Daj bele.
Ło.
Ja się zapłaczę.
Chodźcie na chwilę, sprawa jest. Tylko uwaga.
Ja chcę spróbować.
Wiem, ja je kiedyś jadłam.
To jest masakra.
Dajcie spróbować.
Dawaj. Nie ugryź, to nie dla ciebie.
A ja?
Mamo, jestem na jutro umówiona.
Z kim?
O.
Z Zosią.
Dobrze.
Gdzie idziecie?
Na zakupy.
O.
O. Dobra. Dobra.
O 15:30 trzy Marii lody. Tyle.
Na jakie zakupy idziecie?
Nie wiadomo.
Aha.
Mhm. Ale na pewno coś kupicie.
Interesujące.
Tak. Dajcie jeszcze jedną.
Już małe jest. <laughs> Nie no, daj im, należy im się. Ale to jest petarda.
Wiem.
Jeszcze się zastanawialiśmy nad orzechami, migdałami, ale...
Mhm.
Też są dobre. Kiedyś miałam. No do Klary.
Koniec?
Do Klary jedną zostawiałam, bo nie dostała.
A, racja. A gdzie ta krycha?
Góry.
Ładne te paprotki, fajne.
<laughs> Dzisiaj już.
W każdym filmie będę to mówił.
Jedziecie ze mną do dziadków zaraz?
A na noc?
Ta na noc. Na chwilę.
A, jutro jadę tam na rowerze.
Gdzie?
No, do Marii Lodów. Nie będziemy chyba chodzić całą przysuchę.
Dobrze, dobrze.
Albo na hulajnodze.
To lepiej jedź rowerem.
Jeszcze dzisiaj to dogadam.
<clears throat> Lepiej rowerem.
Wiem.
Mój?
Tak?
Już ci pokazuję.
Nie, weź po prostu sobie to tam wciśnij, Matylda.
Matyśka!
Czekaj, pokażę.
To weź go!
Przynieś go tu. Weź no i to tam zainstaluj.
No to przecież co, ona nie wciśnie tego?
Żeby w dobrą stronę to wcisnęła.
Dobrze. Czekaj, żebym się nie wywalił tu przez ciebie. No jak? Pokazuj jeszcze.
Palimy już?
Co?
Palimy już?
Jeszcze, gościu. Ognisko sobie napalimy później. Dawaj. Władziuś, jak go tak ustawiasz w dół, to on leci w dół. Musisz go tak ustawić, o. Do góry, dobra? To wtedy poleci do góry. No, do góry, do góry! Do góry, o tak. No.
Czyli tak mam?
No. Nie, nie ustawiaj go, o, w dół, tak. Tylko tak, do góry go puszczę. Dobra? No, o właśnie, dawaj, no. U, nie, ale nie musisz tak rąk wyciągać, Władek. Wtedy nie masz powera do pociągnięcia tego. Dobra, rób zresztą jak chcesz. Puszczaj, stary, jak chcesz, dobra?
Dobra. To się samo kręci jakby coś.
Widzę. Super zabawka.
Za 2 minuty jeszcze odpalamy ognisko.
Nie, nie, Władek. Ognisko robimy później, wieczorem. Ehe, no tak się umawialiśmy przecież. Co nie? A gdzie mama? Mhm. Dawaj, ustaw prosto.
Tak. Teraz kręcę.
Tak. I wio.
Tak też lepiej.
Dobrze. Daj ci pokażę. Weź przejmij. No, trzymaj. Tak. No, zobacz. Stawiasz tu. Cyk. Nie ustawiaj o tak w dół, bo ci wtedy leci w dół, nie? Tylko tak, patrz. I do oczka. No nie, jednak nie. Mogę ja się też pobawić?
Tak. Dawaj. Tylko jak chcesz tak daleko, tak wysoko, wysoko, no to musi bardzo wysoko.
O, zerwał mi się, wiesz, tutaj. Podbiło go tak. Niepotrzebnie.
Dobra, biorę. Trzymaj, nie zabieram ci. Idę do mamy. Nara. No pewnie. Korzystaj.